Imprezy i tak dalej, to radzi sobie i jako kelnerka ma dobry kontakt z klientami.
Ja też ogarniam wiele innych spraw, nie tylko z tutaj barku, ale też zaplecza.
Te nasze dobre czasy można już tylko wspominać.
Tak od roku zaczęło nam się chwiać. W tej chwili wydajemy dwadzieścia do dwudziestu pięciu obiadów.
Prowadzimy catering dla przedszkoli. Gdyby nie było tych cateringów, to sytuacja już by była taka no, ciężka.
Przyczyny kryzysu Krzysztof upatruje w swojej chorobie.
Nie było tego całego nadzoru i te obiady w tym czasie, jak mnie nie było, też wychodziły nie tak, jakie powinny wychodzić. Klienci też się pewnie przez ten czas zniechęcali.
Pracownicy widzą to inaczej.
Czy jest szef, czy nie ma szefa, ja zawsze staram się wywiązać jak najlepiej ze swoich obowiązków.
Zarzutów panie mają więcej.
No jest porywczy, wybuchowy. Najbardziej cierpi na tym Beata, bo wszystkie uchybienia, wszystkie niedociągnięcia zaraz do Beaty.